Oh no. What? Jak ci się podoba mój pokój? Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj nie nagrywam dla was vloga, tylko pranka na mojej siostrze Julce. Dawno nie było na moim kanale, także stwierdziłam, że teraz jest idealny moment, ponieważ Julka za dokładnie dwa dni wraca do domu, ponieważ jest na wakacjach w Grecji, ale jeśli oglądacie ją na bieżąco, to pewnie o tym wiecie i doskonale widzicie jej zdjęcia na Instagramie. Nieważne. Także w skrócie, Julka pojechała na wakacje, nie ma jej już około dziewięciu dni. Każdego dnia tak naprawdę rozmawiamy, coś tam piszemy, więc raczej nie powinna się niczego spodziewać, chociaż może mieć już takie wyczucie i jakieś takie przepowiednie mieć, że coś będzie Mela robiła w moim pokoju, ale wątpię. Naprawdę bardzo w to wątpię, żeby się spodziewała, że jakiś prank dla niej przygotuję. Ja bardzo spontanicznie wpadłam na ten pomysł i sama wymyśliłam tego pranka i mam nadzieję, że on w ogóle wyjdzie i że będzie skuteczny i że Julka coś w ogóle zauważy w tym pokoju. Także za chwilkę powiem Wam, na czym będzie polegał ten prank. Nie wiem, nie patrzyłam, czy na YouTubie ktoś coś takiego nagrywał. Nie wiem, ja sama wpadłam na ten pomysł, ponieważ jeśli e, oglądaliście moje poprzednie pranki, to pewnie wiecie, że zawsze robię pranki w Julki pokoju. To jest już taka tradycja. Niektórzy mogą pomyśleć, że ten prank jest trochę niemiły w stosunku do Julki, że ona może się obrazić, że, że wchodzenie do jej pokoju, kiedy jej nie ma, jest trochę nieodpowiednie. Ale kochani, Julka zna się na żartach i Julka wie, jakie jest moje poczucie humoru i naprawdę ja wiem, jakie jest jej. Dodatkowo my naprawdę mamy bardzo luźny kontakt i nigdy Julka nie obraziła się na mnie, jak coś bym jej zrobiła w pokoju. I już naprawdę były trzy pranki na moim kanale, Julka jeszcze nigdy się na mnie nie obraziła, zawsze to bierze z dystansem. Mam nadzieję, że wy również weźmiecie to na luzie, że nie będzie jakichś zbędnych komentarzy. Dzisiaj jest środa, Julka wraca w piątek około godziny piętnastej. Jutro za to jest pierwszego sierpnia, czyli urodziny Martynki oraz mojej babci, także będzie się sporo działo, idę do Martynki na urodziny, także niestety nie będę w stanie niczego przygotować. Także kochani, teraz czas wytłumaczyć Wam, na czym będzie polegał prank i co ja sobie wymyśliłam w mojej głowie. Mam w planach wziąć wszystkie dodatki z Julki pokoju, wynieść je i zamienić na dodatki z mojego pokoju i zrobić e, po prostu z Julki pokoju mój pokój. Chcę zamienić Julki fotel na mój, przenieść jej tutaj ten stoliczek, który jest za mną. Dodatkowo Julka ma również toaletkę, ale na niej są inne produkty, bo wiadomo, mm, trochę się różnimy wiekiem. Także wezmę Julce wszystkie dodatki i trochę pozmieniam na te, które ja mam w moim pokoju. Także zrobimy trochę taką metamorfozę Julki pokoju.
Ostatni prank pojawił się mm, dokładnie nie wiem kiedy, pewnie ze dwa trzy miesiące temu. Mam nadzieję, że ta zmiana będzie widoczna, trochę tego się obawiam. A dodatkowo Julki nie było tyle w domu, więc stwierdziłam, że zrobię jej takiego pranka. Oczywiście mam dla Julki pewien prezent, żeby wiecie, też nie było jej tak przykro, że tylko ją sprankowałam, a nic tak naprawdę dla niej nie mam. Mam w planach e, wziąć takie puste pudełka, zapakować je w papier do pakowania i zrobić od największego pudełka na co, do, do coraz mniejszego i w końcu w takim mini opakowaniu coś będzie się kryło, ale ja już później po filmie coś Julce dam i Julki pokój będzie w kolorach pudrowo-różowych, czyli tak jak ja mam. Pewnie wszyscy kojarzą mój pokój, jak wygląda, tak pokrótce Wam pokażę. Jeśli nie widzieliście moich poprzednich pranków, czyli jak obkleiłam Julce cały pokój karteczkami, cała podłoga z rolek, z papieru toaletowego oraz kiedy Julce przemeblowałam pokój, także zapraszam Was do oglądania, jeśli ich nie widzieliście. Jestem już u Julki w pokoju i tak się prezentuje pokrótce. Pewnie niektórzy pamiętają. O, to jest Julki pokój. Oczywiście wiadomo, tym razem nie będę przemeblowywać jej pokoju, więc wszystkie meble mniej więcej będą stały tu, gdzie stoją. E, a tutaj toaletka. Jeśli chodzi o fotel, to wiadomo, ja mam inny, więc zamienimy. Wyniosę również komputer, ponieważ ja korzystam z laptopa, więc właśnie tutaj go sobie położę. Mam również inną lampkę, więc to wszystko pozmieniam. I tutaj, jeśli chodzi o szafeczkę nocną, to też mam w planach przynieść właśnie moją lampkę i moją szafeczkę. I tutaj łóżko. To zrobię na samym końcu, ponieważ wiadomo, codziennie ścielę łóżko, więc dzisiaj już jeszcze tego nie będę robić. Zmienię poduszki, zmienię właśnie taki kocyk. I jeśli chodzi o właśnie taką komodę, to ja stricte takiej komody nie mam, tylko mam właśnie taką bardziej połączoną z biurkiem. Ja już zaczynam ustawiać rzeczy w Julki pokoju, ale tak pokrótce Wam pokażę. Tutaj mam szafeczki w moim pokoju, lampa, fotel, tutaj stolik, tutaj mam łóżko, takie poduszki, tutaj obok mam taką pufkę, którą też planuję przenieść do Julki pokoju. Ona jest taka pudrowo-różowa. Niestety telewizora nie przeniosę. I tutaj właśnie na takim blacie jest świeczka z unicornem. I tutaj dodatkowo jakieś długopisy, także postaram się oczywiście przenieść. Króliczek. No i tutaj jakieś takie, jak widzicie na moim biurku nie ma za dużo rzeczy, przepraszam Was za te kable. Tak prezentuje się ta szafka, ona jest taka lustrzana. What? Kochani, czy wy to widzicie? To jest świeczka, która jest szara, a ona stała na słońcu i ona jest zielona. Ale ta różnica jest straszna. I ona się jeszcze tak zaczęła rozwarstwiać. No, pachnie normalnie, to jest good smoke, ale to jest zielona świeczka.
Dobra, tej się nic nie stało. Kochani, jeśli macie takie świeczki, to nie trzymajcie ich na słońcu. Przyniosłam za to mojego kwiatka, który tak się rozrósł, że aż tutaj widzicie. I dodatkowo do podlewania. Kaktus! Kaktus mi wypadł. Teraz jak tak sobie, kochani, myślę, to um, ja zamieniam nasze pokoje na odwrót, więc można by było powiedzieć, że mój pokój też jest inny. Pierwszy parapet na plus. Niestety u mnie jest tak, że mam jedno okno dachowe, a Julka ma dwa takie parapety. Niestety mam tylko jeden, więc po prostu zdejmę Julki dodatki i zamienię na jakieś inne. Te rzeczy zabieramy, jeszcze trzeba odłączyć lampkę. Jest. No powiem Wam, że porównując moją lampkę i Julki lampkę, to jest trochę różnicy. W przypadku Julki komputera, który tutaj stał, już go wyniosłam, bardzo na niego uważałam, ponieważ jest ciężki, spory i trzeba na niego po prostu uważać. I tak to mniej więcej na razie się prezentuje. Niestety gazetki muszę wynieść, ponieważ u mnie w pokoju ich nie ma. Zobaczcie, kto przyszedł do pokoju Julki mi pomagać. Jeśli chodzi o toaletkę, to powiem Wam, że wygląda tak samo. Ja mam taką samą toaletkę i dodatkowo ustawienie jest takie same, jak ja mam po prostu w pokoju na co dzień. O tak, łukerek. Misiu. Hej, Łoki. Fajny prank, podoba Ci się? O, ziew. Ty, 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 ty. Łoki. Takie masz białe ząbki. Stwierdziłam, że już dzisiaj czas na ewakuację Julki fotela z jej pokoju. Tutaj mam jeszcze właśnie tego futrzaka, wezmę również i zamienię na kolor taki różowy. Także to będzie dość ciężkie, ponieważ będę musiała z mojego pokoju przenieść fotel. Okej, kochani, chyba czas pokazać Wam, jak prezentuje się efekt końcowy pokoju, a bardziej w mojej wersji. Także tak to się prezentuje. Powiem Wam, że naprawdę Julki pokój teraz przypomina w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach mój pokój. Mimo tego, że są inne meble, to jest łóżko, tutaj moja szafka, Julki biurko z moimi rzeczami, no i mój fotel, lampa, toaletka. Tutaj postawiłam mój przycisk YouTube'a, w tym miejscu właśnie stał Julki, no ale stwierdziłam, że zamienię. A tutaj jest stolik, pówka, tak samo jak u mnie. I zobaczcie, myje się moja księżniczka, może nie będziemy jej nagrywać. Hej kochani, witam Was ostatniego dnia nagrywania tego pranka. Dzisiaj przyjeżdża Julka.
Jest godzina ósma, a ja wstałam niedawno, już się ogarnęłam i działam. Jak widzicie, mój pokój jest lekko pusty. Tutaj jest Julki fotel, no i tutaj pakuję dla niej ten prezent. W duże pudełko, a w malutkim będzie się kryło ciasto. Wiem, że to nie jest zbyt super pomysł, ponieważ ciasto w pudełku, jeszcze zamkniętym i dodatkowo Julka ma to otwierać, więc pewnie będzie potrząsane. Ale Julka ostatnio bardzo mnie prosiła, żebym zrobiła serniko brownie z malinami. Jakiś czas temu zrobiłam i bardzo jej posmakowało i stwierdziła, że to jest naprawdę bardzo dobre ciasto. Także stwierdziłam, że dużo lepiej będzie właśnie coś upiec niż coś kupić i to będzie taki prezent ode mnie, dla niej, ponieważ robię właśnie to ciasto między innymi dla niej, ponieważ ona właśnie je chciała. Także mam nadzieję, że się tego w ogóle nie spodziewa. Wątpię, szczerze naprawdę wątpię, żeby się spodziewała, bo ostatnio robiłam karpatkę. Ja dzisiaj piekę to ciasto, jest ósma, także trzeba zabrać się do pracy i mam nadzieję, że mi wyjdzie i wszystko będzie super, bo jak nie wyjdzie, to już będzie gorzej i no i będę musiała coś zrobić. Także ja teraz zmykam na dół. Jeśli chodzi o mój pokój, to nie będę wam pokazywać, ponieważ ja tak na szybko te rzeczy ustawiałam. I tu w głównej mierze chodzi o pokój Julki, a nie mój. A mój to tylko jest taki przerywnik, że też coś w nim jest z Julki pokoju. Okej, ciasto gotowe. Bardzo szybko je zrobiłam i mam nadzieję, że będzie pyszne. U góry jest warstwa taka serowa, trochę pomieszana z właśnie z brownie i malinki wzięłam z ogrodu. Wkładam do piekarnika i czekam około czterdziestu pięciu minut, ponieważ to ciasto naprawdę dość sporo się piecze. Okej, kochani, to jest największe pudełko, tak się prezentuje. Tutaj mam mniejsze. Wszystko jest pozaklejane, żeby żadnych nazw nie było. I tutaj kolejne małe pudełko. Wszystko jest razem z bibułą taką specjalną. I tutaj w środku kryje się kawałek ciastka. Wiem, że to jest trochę cringe to, co ja robię. I, i to jest trochę dziwne, że w takim pudełku kryje się ciastko. No ale tam na dole jest ciastko w opakowaniu. Ono się ładnie upiekło. Wszystko jest super. Wydaje mi się, że nic nie powinno stać się z tym ciastkiem. Oczywiście to jest taki, wiecie, symboliczny kawałek, a więcej dam Julce po prostu jak to otworzy i będzie wiedziała, o co chodzi. Także tak to mniej więcej się będzie prezentować i każde pudełko będzie pozaklejane taśmą, więc będzie musiała nożyczkami to odpakowywać. Więc ja się zabieram do y, zrobienia tego i jeszcze napiszę jakiś liścik może. Tutaj mam pudełko, Walker pomaga mi w pakowaniu, no i tam są już kolejne. Ja już zapakowałam i powiem wam, że na co dzień jestem dość estetyczną osobą, estetką. I lubię estetyczne rzeczy, no ale niestety tutaj to za dobrze nie wygląda. Ale pomijmy to. Ej, Łoki. Towarzyszy mi przez cały odcinek. Chyba uwielbia pranki na Julce, tak? <laughs> Uwielbiasz pranki. Ej, no. Ziomuś.
Ziomek. Także kochani, to jest już chyba ostatnia scena przed przyjazdem Julki. Także jak zawsze serce będzie mi mega biło, jak będę ustawiała kamerę. Będzie się działo.
O Jezu! O nie. To jest żart. To jest jakiś żart. O M G. I ta jeszcze taka nieogarnięta.
To jest mój pokój.
Ale jaja. Ale jaja.
Jak ci się podoba mój pokój?
<laughs> Jezu, ale chciało ci się to wszystko przy tego?
I tutaj mieszkam. No bo ja tutaj, bo ja tutaj zamieszkałam.
Ale zrobisz mi to z powrotem? Jezu.
I otwórz jeszcze to. To jest prezent dla ciebie.
A w twoim pokoju są moje rzeczy?
Tak trochę.
Sorki, kochani, że jestem taka tutaj nieogarnięta, ale właśnie przyleciałam z Rodos.
Coś się przestawiła.
Albo ja wiecie co, przeczeszę sobie włosy. Czuję się niekomfortowo.
Jak ci się podoba mój, twój pokój w wersji mojej?
Wygląda uroczo. Gdyby to był mój pokój tak kilka lat temu, to by był ładny.
Ale jest... Ale on wygląda bardzo jak mój.
No wygląda prawie tak samo. Dobra. Mm. Sprawdzę, co tutaj jest, bo naprawdę nie wiem.
Może cię po prostu będę tak nagrywać.
To jest jakiś prezent czy coś?
Prezent dla ciebie.
Czemu to jest taśma na wierzchu?
No wiem, musisz jeszcze otworzyć.
Aha, okej. Okay. Serio? Serio?
No co? Tu już powinno być. No mi się wydaje, że już tu jest.
Powinno, ale no. A, dobra, dobra. No nie!
Tu jest to. Tu jest to. Tylko uważaj. I teraz tu musisz delikatnie.
Coś pachnie jakby czymś słodkim, ale...
Ej, no rozwalisz pudełko.
O, jakie to cute.
<laughs> Czekaj. Hit.
<laughs>
No może tak. Otwórz to, a ja ci powiem, co jest.
To nieźle.
To nie jest. To nie jest.
To niezły prezent. Siostra mnie powitała. Dziękuję.
Ale poczekaj, nie! Bo to jest ciasto rozwalone!
Ale ładne.
Bo ja zrobiłam serniko brownie.
To jest to moje ulubione sernie. Znaczy moje ulubione ciasto. Jeden z ulubionych, naprawdę.
Ale ty jesteś czerwona na tym. Masz, jesteś tak opalona. Nie jest, ja, ja ci to dam na dole, bo to tak ładnie wygląda, a to jest po prostu jakby, nie wiem, przeszło tornado.
Kocham to. Ale to jest takie słodkie, bo ty to to zawinęłaś, schowałaś do pudełka. <laughs>
Ale to było ładne i to jest na dole ładne, naprawdę, więc ci pokażę.
No to jest, powiem wam naprawdę, zaskoczenie dla mnie ten pokój.
Ale y, y, druga paczka czeka na ciebie tam w szafie, ale to, to, ale to już taka, więc y, ja ci zaraz dam normalne, więc stwierdziłam, że zrobię ci prank, że masz milion pudełek, a w środku kawałek ciasteczka.
U. Aha, okej. Dzięki.
Typowa dziewczyna wracająca z wakacji, a te pudełka to zaraz ci zabiorę. Możesz chwilę pogościć się w moim pokoju.
Dobrze, a potem co zrobisz? Zmienisz? A gdzie jest mój komputer?
Tak. U mnie.
Aha, a muszę zobaczyć ten twój pokój jest.
Mój pokój nie wygląda dobrze.
Tak.
Także ja zrobiłam ci ciasto, wiesz, że wstałam o ósmej specjalnie dla ciebie.
Gdzie jest moja paczuszka?
Tu, wiesz, że specjalnie dla ciebie wstałam i o ósmej robiłam serniko brownie, ale jest tak pyszne, tylko że no naprawdę, powiem wam kochani, że naprawdę jest... <laughs>
<laughs> Wywaliłam wszystkie rzeczy z
Dlaczego?
Nie wiem, jestem... Przegrywam.
Także kochani, to tyle jeśli chodzi o pranka na Julce. Mam nadzieję, że jej reakcja wam się spodobała. Powiem wam, że chyba była zaskoczona. Z tego, co jej się pytałam później, to naprawdę się z tego nie spodziewała, także bardzo się z tego powodu cieszę. Jeśli chcecie więcej pranków, to koniecznie zostawcie dużo kciuków do góry. Bardzo mi na tym zależy, ponieważ będę widzieć wtedy, że takie filmiki Was interesują. Jak widzicie, jest już kilka dni później, ja jestem inaczej ubrana, mam lakier na paznokciach, tak. Uprzedzając pytania, tak, to są paznokcie hybrydowe. Na wakacje zrobiłam, żeby nie było. Także ja już będę się z wami żegnać. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję za poświęcony na oglądanie czas. Buziaki. Pa, pa!